Nie wiem jak wy, ale ja za każdym razem, kiedy bywam na koncercie, zazdrosnym okiem łypię nie na frontmana, tylko na tego człowieka z tyłu, który za każdym razem robi takie znamienne. No dobra, nie będę przed wami udawać, że potrafię grać, natomiast dzisiaj skupimy się na tym, co jest na mojej głowie, czyli na AirPodsach Max, a konkretnie na etui do nich. Zapraszam do oglądania. Większość z nas korzysta ze zwykłych słuchawek, bo lubi słuchać muzyki na słuchawkach i tyle. Natomiast jest wąskie grono osób, które potrzebuje wydobyć z dźwięków znacznie więcej, bo dla nich muzyka to nie tylko rekreacja, ale także doznanie i czerpanie przyjemności z rejestrowania pełnego spektrum brzmień. Pytanie, jak bardzo jesteście zdeterminowani, by sięgać po jak najlepsze doświadczenia płynące z muzyki? Jeśli uznaliście, że AirPods Max dał Wam to, czego oczekiwaliście, to pozwólcie, że my dołożymy swoją skromną cegiełkę i zaproponujemy Wam kilka akcesoriów, które podniosą bezpieczeństwo Waszego sprzętu i pozwolą na zmianę jego wyglądu. A zaczniemy od Spigena Ultra Hybrid, który jest kompletem nakładek o transparentnej budowie, które rzecz jasna nakładamy na nauszniki. Covery są lekkie, cienkie i doskonale zachowują smukły profil urządzenia, dzięki czemu całość słuchawek nadal mieści się w oryginalnym pokrowcu Apple Smart Case, nie zakłócając przy tym procesu ładowania. Mamy tutaj precyzyjne wycięcia zapewniające swobodny dostęp do wszystkich interfejsów słuchawek. Zakładają się niezwykle łatwo i pasują wyśmienicie. Transparentny design ukazuje oryginalny wygląd i kolor słuchawek, dzięki czemu covery doskonale komponują się z każdą wersją kolorystyczną AirPodsów Max. No i co najważniejsze, eliminują senny koszmar o tym, że obudowy nauszników obijają się o siebie, zostawiając trwałe ślady w postaci brzydkich odprysków. Natomiast jeśli chcielibyście trochę poszaleć i totalnie przeobrazić wygląd swoich słuchawek, to doskonałym wyborem będzie marka Supcase i ich seria i-Blason Cosmo, która niezwykle ubogaca minimalistyczny wygląd nauszników. W odróżnieniu od Spigena te nakładki nie nachodzą na całość nauszników wraz z interfejsami, tylko pokrywają przednią część obudowy.
Sposób aplikacji jest niezwykle szybki. Cover wystarczy lekko docisnąć, by wskoczył na nausznik. I gotowe. W tym wydaniu słuchawki będą bezpieczniejsze przed ewentualnym upadkiem i z pewnością ich widok będzie przyciągać wzrok. i-Blason Cosmo występuje w kilku innych kolorach. Zaprezentuję Wam jeszcze wariant różowy. Ponownie rzućcie okiem, jak cover łatwo wskakuje na obudowę. A tak wygląda efekt finalny. Gdyby dla Was sam sposób przechowywania był równie ważny jak zabezpieczenie słuchawek w trakcie używania, to zwróćcie uwagę na etui od Urban Armor Gear, czyli marki, która doskonale wie, jak zapewniać bezpieczeństwo przenośnym urządzeniom. Etui jest wykonane z wysokiej jakości, wytrzymałych i ultralekkich tworzyw, zaś z zewnątrz jest wykończone mocnym nylonem balistycznym, odpornym na warunki atmosferyczne. Pojemne wnętrze futerału pozwoli na zmieszczenie nie tylko samych słuchawek, ale także Apple Smart Case i kilka podręcznych akcesoriów, jak choćby kabel do ładowania. Dodatkowo wewnętrzny pasek z magnetycznym zapięciem zabezpiecza słuchawki podczas otwierania pokrowca, utrzymując je na właściwym miejscu i zapobiegając przed ich przypadkowym wypadnięciem. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o naszych propozycjach etui i jakie były Wasze wybory, by zapewnić ochronę dla Waszych słuchawek. Nie zapomnijcie dać nam na zachętę łapki w górę, a jeśli czujecie, że to jest ten dzień, to bezzwłocznie dajcie suba i porządnie uderzcie w dzwoneczek powiadomień. Będziecie mieć pewność, że nie przegapicie kolejnych materiałów. Do następnego!